Cześć, witajcie. Dzisiaj o ostrym zapaleniu trzustki, o tym, co może powodować właśnie ten stan u coraz większej liczby pacjentów i coraz młodszych, i nie jest to, wierzcie mi, problem związany tylko i wyłącznie z nadużywaniem alkoholu. Ostre zapalenie trzustki, przyczyny. Dzisiaj powiem Wam właśnie o tym w naszym materiale. Ja nazywam się Marta Dobras, jestem gastroenterologiem, czyli lekarzem specjalistą, który diagnozuje, leczy i opiekuje się pacjentami z chorobami przewodu pokarmowego. I pamiętajcie, że materiał, który dla Was przygotowałam, jest materiałem edukacyjnym, natomiast wszystkie swoje problemy zdrowotne omawiacie ze swoimi lekarzami w gabinecie, w szpitalu, gdziekolwiek jesteście. Słuchajcie, to co Wam mówię, nie jest podstawą do tego, żeby wywracać swoje życie do góry nogami bez konsultacji z lekarzem, szczególnie jeżeli jesteście pacjentami przewlekle chorymi. No i co tutaj wiemy na temat ostrego zapalenia trzustki? Pierwszy raz jako oddzielna jednostka chorobowa została opisana już w 1664 roku, a w 1889 roku dopiero po raz pierwszy został opisany jakby pierwszy obraz kliniczny i patologiczny ostrego zapalenia trzustki, tak? Czyli jako choroba wyodrębniona została z bólu brzucha czy z przyczyn zgonów, podwyższonej śmiertelności, problemów zdrowotnych, ale dokładnie opisana dopiero wiele lat później. No i co to takiego jest to ostre zapalenie trzustki? No bo żeby mówić o przyczynach, to trzeba wiedzieć, co to jest. I to jest olbrzymi proces zapalny, który jest związany z przedwczesną wewnątrztrzustkową aktywacją, tak? Czyli wewnątrztrzustkową, czyli tam, gdzie nie powinny się aktywować enzymy trzustkowe, tak? One się powinny z proenzymów do aktywnych enzymów aktywować już w kontakcie czy w jelicie, w momencie, kiedy są wydzielane do światła przewodu pokarmowego, żeby dokonać aktu trawienia, tak? Czyli tutaj mamy tą aktywację proenzymów trzustkowych oraz przebiegającym z większym lub mniejszym uszkodzeniem sąsiadujących tkanek lub odległych narządów w zależności od nasilenia i zakresu procesu zapalnego.
Więc słuchajcie, tak naprawdę ostre zapalenie trzustki to jest rozlanie się enzymów trawiennych trzustkowych wewnątrz narządu i dookoła niego. I ciężkość tego zapalenia zależy właśnie od rozległości uszkodzenia tego, które jest dookoła, w trzustce, dookoła trzustki i odległych narządach, tak? Więc odnalezienie czy zdiagnozowanie przyczyny i przebieg kliniczny ostrego zapalenia trzustki właśnie mają zasadniczy wpływ, jeżeli chodzi o leczenie i potem o rokowanie, tak? Czyli o rokowanie co do wyleczenia, co do nawrotu, co do uszkodzenia i co do wyzdrowienia i co do śmiertelności niestety. Więc, a tak jak mówiłam na początku filmu, częstość ostrego zapalenia trzustki na świecie wzrasta i może wynosić nawet do 70 zachorowań na 100 tysięcy osób rocznie, więc to jest całkiem spora liczba. Jest to jedna z najczęstszych przyczyn hospitalizacji z powodu jakby z obrębu przewodu pokarmowego, tak? I przebiegi zapalenia trzustki są od łagodnego po bardzo ciężkie i nawet może być ostre zapalenie trzustki przyczyną zgonu. I około 10%, czyli 90% udaje nam się znaleźć przyczynę prędzej czy później, jeżeli chodzi o ostre zapalenie trzustki, 10% zostaje nadal niepoznana. No i dwie najczęstsze przyczyny. 40% zachorowań to jest kamica żółciowa, przyczyną ostrego zapalenia trzustki i kolejne 40%, żeby było porówno, to mamy wpływ alkoholu, tak? I kamica żółciowa to są najczęściej kobiety powyżej 60 roku życia, które w pęcherzyku żółciowym mają drobne złogi do 5 mm, mają gęste błoto żółciowe, mają drobne kamyczki. Również kamica, szlam błoto żółciowe w drogach żółciowych są przyczyną ostrego zapalenia trzustki. Dlatego takie okresowe badanie właśnie w kierunku sprawdzenia, czy nie powstały kamienie w pęcherzyku żółciowym, tak, czyli najprostsze z badań USG jamy brzusznej oraz enzymy cholestazy z krwi, tak, czyli to, co badacie, czyli GGTP, fosfataza alkaliczna, bilirubina, tak, takie podstawowe tutaj możemy sobie powiedzieć troszkę z wyprzedzeniem badania.
No i również często zdarza się, że kamica żółciowa, szczególnie jeżeli dotyczy dróg żółciowych, ale również pęcherzyka żółciowego, jest trudna w diagnozowaniu, szczególnie jeżeli nie mamy uwapnionych złogów w drogach żółciowych lub pęcherzyku żółciowym. I tutaj właśnie cytując Wielką Internę, badania oceniające zawartość właśnie mikrokryształów monowodzianu cholesterolu i bilirubinianu wapnia w żółci oraz EUS, czyli endoskopowa ultrasonografia, czyli takie badanie, które wykorzystuje równocześnie dwie techniki, czyli technikę endoskopową, czyli tak jak gastroskopia, ale na końcu tego urządzenia oprócz oka kamery znajduje się również aparat USG, tak? Czyli taka malutka sonda USG, która jest w stanie badać bardzo dokładnie poprzez zbliżenie się do ściany narządu, tak? Że około 65% z tych 10% idiopatycznego ostrego zapalenia trzustki przyczyną choroby są choroby dróg żółciowych, tak? Czyli przyczyną OZT. Więc jeżeli mamy takie możliwości diagnostyczne, żeby wysłać pacjenta na dodatkowe badania, choćby EUS-a, który jest coraz częściej, coraz lepiej dostępnym badaniem, no to możemy również próbować to zrobić. Na temat przyczyn samej kamicy żółciowej macie gigantyczny odcinek na playliście o kamicy, właśnie o kamicy żółciowej i tam odsyłam Was do tego, byście sobie ten odcinek odsłuchali, bo zawiera on bardzo wiele treści dotyczących właśnie dlaczego, jak powstają złogi w drogach żółciowych, bo jest to bardzo rozległy temat i nie będę tutaj się w niego zagłębiać. No i alkohol. Słuchajcie, 40% zachorowań, tutaj głównie mężczyźni i ryzyko rozwoju zależy od ilości spożytego alkoholu, chociaż też są doniesienia, że nawet niewielkie dawki, ale spożywane jakby równomiernie przez cały czas bez przerwy również mogą wywołać ostre zapalenie trzustki. To musi się spotkać dawka z podatnością organizmu, z jeszcze innymi czynnikami, bo nie każde wypicie alkoholu spowoduje ostre zapalenie trzustki, co nie znaczy, że nie może, tak? Więc tutaj też musimy to wziąć pod uwagę. No i hipertriglicerydemia, bardzo niedoceniany problem i to, co może wywołać ostre zapalenie trzustki? Stężenie trójglicerydów w surowicy, jeżeli jest powyżej 1000, no to mamy taką lipemiczną krew, takie lipemiczne osocze, które faktycznie wygląda tak, jakbyśmy dolali trochę krwi do śmietany. Natomiast mało kto pamięta, że trójglicerydy już w wysokości 500, 600 czy nawet 400, tak? Ale spotykające się z zaburzeniami metabolicznymi, z cukrzycą, tak, z insulinoopornością, z otyłością brzuszną, ze stłuszczeniem trzustki, stłuszczeniem wątroby, tak, i dużą ilością tłuszczu trzewnego, z alkoholem i właśnie tym niższym poziomem trójglicerydów i posiłkiem, który może podnieść znacząco poziom trójglicerydów we krwi, tak od strzała, tak, czyli na przykład sernik albo jakieś słodkie ciasto, albo jakiś po prostu bardzo obfitujący w tłuszcz i węglowodany posiłek, a bardziej węglowodany i tłuszcz, tak, może spowodować podniesienie tak poziomu trójglicerydów, że może to również spowodować tutaj tą całą kaskadę zdarzeń prowadzącą do tych właśnie skutków, jakim jest ostre zapalenie trzustki, czyli połączenie się czynników właśnie cukrzyca, alkohol i nawet nieduże podniesienie trójglicerydów. Nie musi to być wcale powyżej 1000. No jeżeli tak jest, to wtedy jeszcze mocniej to ryzyko wzrasta. Warianty anatomiczne trzustki. Dlatego warto zrobić chociażby to badanie USG brzucha raz na jakiś czas, żeby wiedzieć, czy nie mamy problemu, jeżeli chodzi o naszą przyszłość, tak? Trzustka dwudzielna. Gastroskopia, jeżeli wykonuje endoskopista gastroskopię i uda się zobrazować okolice brodawki Vatera, bo to też nie zawsze się udaje, i jest tam widoczny uchyłek okołobrodawkowy, on również powinien zostać opisany i o tym powinniście wiedzieć jako pacjenci, bo to zwiększa ryzyko ostrego zapalenia trzustki. Torbiele przewodu żółciowego, no to najczęściej jest rezonans albo tomografia i często jest tak, że nie jest to tak czysty jeden czynnik, który wywołuje ostre zapalenie trzustki. Często jest to współistnienie różnych problemów.
Również zwężenie przewodu trzustkowego, tak? Czyli wada jakby wrodzona, anatomiczna, jakim jest trzustka dwudzielna. Guz trzustki może powodować zwężenie, ucisk na przewód trzustkowy. Rak dróg żółciowych, zmiany zwężenia pozapalne i zwężenia pozabiegowe, również pourazowe, tak? Czyli może to być różnego rodzaju przyczyna, która powoduje zwężenie, które może spowodować ostre zapalenie trzustki, tak? Więc słuchajcie, tutaj już wchodzimy w te rzadsze przyczyny, ale nie niemożliwe, tak? No i zabiegi, które są wykonywane u pacjentów, również mogą spowodować wystąpienie ostrego zapalenia trzustki albo jakby w bliskim okresie czasu od zabiegu, albo w odległym. I te dwa z góry najczęściej, czyli ECPW, czyli cholangiopankreatografia wsteczna, czyli endoskopowe obrazowanie dróg żółciowych. Tam często dochodzi do różnego rodzaju problemów w trakcie badania, jeżeli przebiegają jakieś trudności, czy z wprowadzeniem, czy w takie techniczne sprawy, powiedzmy, nie będę się tu w nie zagłębiać, no ryzyko zwiększa się z każdą jakby dodatkową interwencją, z wydłużonym czasem ECPW, tak? Manometria zwieracza Oddiego, no to jeżeli tutaj podejrzewamy problem, że może być jego dysfunkcja i pacjent jest skierowany właśnie do tego, żeby wykonać to badanie. Zabiegi endoskopowe w obrębie brodawki Vatera, czyli tam manipulacje właśnie tej okolicy, zabiegi operacyjne w obrębie jamy brzusznej, które w jakiś tam sposób mogą prowadzić czy problem z utlenieniem trzustki, czyli naczyniowy, problem z uciskiem, z już samym jakby zakresem operacji, tak? To tutaj już myślę, że chirurdzy mają większą wiedzę ode mnie, co może wydarzyć się jakby w jamie brzusznej podczas zabiegów. Zabiegi naczyniowe również w obrębie klatki piersiowej, co może się wydać dziwne, ale trzustka do pracy potrzebuje dużej ilości krwi, więc jeżeli tu coś pójdzie nie tak, to może wpłynąć i również na zapalenie trzustki. Stan po przeszczepie nerki i po przeszczepie serca czy płucoserca jako powikłanie i wczesne, i odległe zabiegu. Tak?
Dializa. Dializa otrzewnowa, hemodializa, jak również okres przewlekłej niewydolności nerek w okresie przeddializacyjnym, tak, też mogą być przyczyną powstania ostrego zapalenia trzustki. No i leki. No i pierwsze z góry mamy lek, który jeden jest z częściej leków wywołujących ostre zapalenie trzustki, jest nim azatiopryna i razem z nią 6-merkaptopuryna. To są dwa leki immunosupresyjne stosowane w wielu chorobach. Jeśli chodzi o gastroenterologię, to między innymi w chorobie Leśniowskiego Crohna we wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego, ale również jako immunosupresant w wielu innych chorobach, więc zanim, że tak powiem, pozwolicie sobie powiedzieć, że to te raz na jakiś czas pół kieliszka szampana wywołało u Was ostre zapalenie trzustki, to najpierw sprawdźcie, czy leki, które bierzecie, nie ma ich na tej liście, albo w ulotce swojego leku przepatrzcie, czy tam w przyczynach rzadkich albo bardzo rzadkich powikłań nie ma ostrego zapalenia trzustki, bo o tym, że leki mogą wywołać OZT, to naprawdę bardzo, bardzo się zapomina i ja czasami też muszę jakby sięgnąć bardzo głęboko do mojej pamięci, żeby sobie te leki przypomnieć, a najlepiej to jest po prostu sięgnąć do książki czy do kompendium lekowego i po prostu sprawdzić, tak? Bo tych leków jest dużo i leki dzielą się zarówno na te, które mają udokumentowaną możliwość wywołania ostrego zapalenia trzustki, ale również jest tak, jak jest zestawienie leków, które jest domniemane, tak? Czyli obserwuje się pewną zwiększoną częstotliwość, ale nie zostało to jeszcze do końca udowodnione i potwierdzone, tak? Albo trwają właśnie obserwacje czy zbieranie danych na temat danego leku, więc to cały czas się aktualizuje, więc warto sprawdzać, bo leki również są przyczyną ostrych zapaleń trzustki, a to wcale nie są rzadko używane leki, bo macie estrogeny, macie leki steroidowe, macie sulfonamidy, macie kwas walproinowy, metyldopę, furosemid, bardzo często stosowany lek u pacjentów, mesalazyna również z działki gastroenterologicznej, interferon alfa, hepatolodzy, inni specjaliści również lek używany, tak? Więc słuchajcie, No i urazy. Jeżeli jest uraz i ostre zapalenie trzustki, no to większość osób kojarzy, że to czasami łączy się również z alkoholem. No to są urazy rowerowe, tak? Czyli to jest ten uraz kierownicą w brzuch. I często u zalkoholizowanych rowerzystów, słuchajcie, wcale nie takie rzadkie. Przepracowałam z kilka lat na izbie przyjęć i to, co wyprawiają pijani kierowcy i nie tylko samochodów, bo i rowerów, i różnego rodzaju innych bolidów, to słuchajcie, no naprawdę na scenariusze wielu odcinków filmowych, jak przez własną głupotę znaleźć się na sorze z ciężkimi obrażeniami, to można by spokojnie nakręcić. To jest uderzenie w brzuch. No to są różnego rodzaju wypadki, ale też bójki, co tutaj dużo mówić, tak? Albo sporty mało zdrowe dla ciała, tak? To są również urazy z przygniecenia, czyli coś się na kogoś przewraca, tak? To wypadki komunikacyjne i upadki z wysokości, to jest tak zwanego, to się mówi przeciwuderzenia, czyli tego wstrząśnięcia, tak? Ciałem, czyli ktoś upada na plecy, a ulegają uszkodzeniu narządy jamy brzusznej, tak? Choroby autoimmunologiczne. I tutaj często jest tak, że autoimmunologiczne ostre zapalenie trzustki występuje razem z innymi chorobami, występuje samodzielnie albo występuje w przebiegu chorób autoimmunologicznych. To są bardzo rzadkie choroby trzustki. Ja w swojej karierze internisty, gastroenterologa, no to trzykrotnie diagnozowałam autoimmunologiczne zapalenie trzustki i zwykle były to młode kobiety. Natomiast w przebiegu właśnie tocznia, zespołu Sjögrena, pierwotnego stwardniającego zapalenia dróg żółciowych, no to tutaj już anatomicznie drogi żółciowe i trzustka jest problem, tak? Więc mamy tutaj i czynniki genetyczne, tak? Czynniki genetyczne zwiększają ryzyko rozwoju ostrego lub przewlekłego zapalenia trzustki w porównaniu z populacją ogólną, ale niekoniecznie muszą w 100% jakby mówić o tym, że będzie problem, tak, że na pewno będzie problem. I to jest dziedziczne ostre zapalenie trzustki, to są mutacje genów, które macie tutaj wymienione, to jest mukowiscydoza, no to tutaj akurat czynniki genetyczne bardzo wpływają i niektóre mutacje genu też właśnie w obrębie CFTR Więc macie tutaj to wymienione i zdarza się, tak, że żaden z tych genów czy żadna z tych chorób nie jest zdiagnozowana, natomiast choroby trzustki czy problemy, czy zapalenie trzustki pojawiają się w kolejnych pokoleniach, czyli chorowała babcia, choruje mama, choruje wnuczka. To jest wskazanie do tego, żeby skierować pacjenta do poradni genetycznej i poszukać przyczyny, dlaczego tak się dzieje i czy ona gdzieś nie leży w jakimś zestawie genów, tak? Czyli nie w jednym konkretnym genie, tylko w jakimś może kompilacji problemów genetycznych, tak? Szczególnie jeżeli nie ustalono prawdopodobnej etiologii, a wywiady rodzinne są znaczące dla chorób trzustki, czyli mamy tutaj tą pokoleniowość i mamy tutaj to jakby bycie chorób trzustki w rodzinie, tak? To również nadczynność przytarczyc i to również hiperkalcemia, tak? O ile jeszcze profil lipidowy to się czasami u pacjenta z ostrym zapaleniem trzustki oznacza, to poziom wapnia, magnezu i fosforanów, no to już bardzo rzadko, a bardzo przydatne bywają. Często spowodowane przerzutami nowotworowymi do kości, zatruciem witaminą D czy sarkoidozą. Bardzo teraz modne przyjmowanie witaminy D w jakichś mega wielkich dawkach. No i kończy się to różnie, tak? Jeżeli się to robi bez opamiętania, bez ładu i składu, więc słuchajcie, bywa i tak. Zakażenia. Zakażenia są rzadką przyczyną ostrego zapalenia trzustki, co nie znaczy, że niemożliwą, tak? Mamy i wirusa świnki, szczególnie u dorosłych. Tak? Jeżeli dzieci chorują, ostre zapalenie trzustki jest rzadkie. Natomiast u dorosłych wcale nie takie rzadkie. Wirusy koksackie, pamiętajmy o HIV-ie, wcale on nie jakby, że się o nim nie mówi, to nie znaczy, że go nie ma. Tak? Bakterie, mykoplazmy, campylobactera, glizda i lamblia również mogą być przyczynami ostrego zapalenia trzustki albo współistnieć z innymi przyczynami. Pamiętajcie o tym, że tematy, które dla Was nagrywam, materiały są uporządkowane w playlistach.
Wielkie dzięki za wszystkie postawione kawy, za komentarze, za lajki, za subskrypcje. Przybywa subskrybentów na kanale, co bardzo mnie cieszy. Bardzo Wam dziękuję za udostępnianie tych materiałów. Staram się jak mogę nagrywać dla Was w miarę regularnie ciekawe materiały i z Wami dzielić się wiedzą, którą mam i uzupełniać tej, której nie mam. I na ten moment to wszystko. Pamiętajcie, że nie mam wpływu również na to, jakie reklamy YouTube emituje przed, w trakcie czy po moim materiale. Na ten moment byłoby tyle. Trzymajcie się. Cześć, pa pa.